Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Grzegorz, a.k.a. Mahamudra i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Tym razem poruszę temat strachu. Jest to wyjątkowy odcinek, ponieważ nigdy więcej nie poruszę już tematu strachu z powodu tego, że eksplorowanie strachu nie jest mi potrzebne do osiągnięcia mojego celu, oprócz znajomości podstaw, które poruszę w tym odcinku. Przypomnijmy sobie to, co jest najważniejsze, czyli podstawy. Źródło, Bóg, praojciec, wszystko co jest, użyj słowa, które Ci najbardziej pasuje, zapragnął doświadczenia, które udowodni w praktyce, że jest najwspanialszy, najdoskonalszy, po prostu czystą miłością. Dla tego celu stworzył miejsce dualne, fizyczne, gdzie istnieje przeciwieństwo miłości, czyli strach. Naszym głównym celem jest wejść do tego miejsca, pozwolić sobie zapomnieć, kim jesteśmy i w środowisku dualnym, gdzie istnieje nasze przeciwieństwo, czyli strach, przypomnieć sobie, kim jesteśmy i żyć w zgodzie z tą prawdą nadal w miejscu dualnym. Jeśli dobrze mnie zrozumiałeś, to rozumiesz, że aby nasz plan się udał, bo to także nasz plan, obecnie możesz tego nie pamiętać, ale zapewniam Cię, że jesteś tu dobrowolnie, musimy mieć możliwość działania, kiedy tło jest zrobione ze strachu. Jeśli chcę udowodnić, że jestem miłością, to muszę mieć możliwość interakcji ze strachem. A dopiero kiedy pokażę, że wybieram miłość w każdej sytuacji, wtedy będę niewidzialny dla strachu. Być może kiedyś słyszałeś określenie to, co wysyłasz, wraca do ciebie. Inicjujesz strach, masz interakcję z poziomu strachu. Inicjujesz miłość, masz interakcję z poziomu miłości. Nie wiem, czy wiesz, ale jeśli jesteś na moim kanale lub lubisz tematykę duchowości, to jesteś tutaj nie po to, aby tworzyć tło ze strachu, tylko po to, aby pokazać swoją prawdziwą naturę, którą jest miłość, jednak na tle stworzonym ze strachu. Przynajmniej do czasu, aż udowodnisz, że strach nie ma już do ciebie dostępu. Wtedy masz możliwość nazwać siebie urzeczywistnionym lub, jeśli wolisz, prawdziwym sobą. Tak więc do realizacji tego celu potrzeba istot zasilających strach i miłość. Bez którejś ze stron nie można zrealizować planu. Tło ze strachu będzie na tej planecie tak długo, aż nauczymy się żyć w tym miejscu z poziomu miłości. Spokojnie, spokojnie. Nie musimy czekać na wszystkich. Tak jak pisałem wyżej, jeśli ktoś wybiera zawsze miłość, to strach go nie widzi. Tak więc każdy realizuje swój plan na własną rękę.
Nikt nie jest blokowany przez kogoś innego. Piszę to, bo często ludzie piszą, że oni nic nie rozumieją i oni bla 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 bla. Nie ma oni. Jesteś tylko ty. Jeśli ja działam z poziomu strachu, to nie oni, a ja jestem problemem, a dokładnie moje wybory i działanie tutaj. Kilka dni temu miałem doświadczenie, a w zasadzie to takie sytuacje nazywam questami, gdzie próbowałem walczyć z tłem, czyli strachem. Próbowałem udowodnić całemu światu, że pewna instytucja oszukuje, nie rozumiejąc tego, że jak zabiorę tło, to inni nie będą mogli skorzystać z tej samej lekcji. Wielu poległo, próbując walczyć z tłem. Kiedy staniemy się bardziej sobą, będziemy potrafili kontrolować swoje emocje i dopiero wtedy możemy bawić się z tłem, konfrontując go z prawdą, jednak wciąż z poziomu miłości, a nie z poziomu kata. Problemem nie jest pajęczyna, tylko to, że owady nie widzą tej pajęczyny i w nią wpadają. Gdy owady nauczą się omijać pajęczynę, będzie ona dla nich nieszkodliwa i z czasem zniknie z powodu tego, że nie spełnia swojej roli. Tak jak przyroda oczekuje od owadów sprytu i zaradności, tak od nas źródło oczekuje samodzielności i bycia świadomym interakcji, w które wchodzimy. Miejsce, w którym jesteśmy obecnie, nie ma ruchu. My po prostu przeskakujemy z jednej linii rzeczywistości na drugą, zgodnie z tym, co wysyłamy. Przykładowo preferuję miłość i tworzę miłość. I to mam w tej linii, w której jestem. Dobrobyt, radość i tym podobne. Mrok nie może się do mnie zbliżyć, jeśli wybieram miłość. Dlatego zadaniem mroku jest sprawić, abyśmy przestali działać z poziomu miłości i przeskoczyli do rzeczywistości, gdzie oni mają władzę nad nami, a my postrzegamy siebie jako małe, bezradne, zagubione istoty. Do tego celu mrok tworzy intrygi, dramaty oraz wysyła swoich emisariuszy, aby wmawiali innym, że już są w tej linii rzeczywistości, gdzie mrok ma nad nimi władzę, a jeśli uwierzysz w to, to wszechświat da ci to, co wysyłasz, nawet jeśli jest to bzdura. Należy także pamiętać, że podobne przyciąga podobne. Jeśli będę uważał, że wszyscy mnie oszukują, to zgadnijcie, jakie interakcje będę miał. My nie jesteśmy od wymierzania kar tutaj, chyba że twoja praca polega na kontrolowaniu czegoś i karaniu wszelkich nieprawidłowości związanych z tym. Jeśli będę skupiał swoją uwagę na cierpieniu, wojnach, intrygach, to to będzie się pojawiało w moich interakcjach. Dlatego pozdrawiam telewizję.
Oczywiście ludzie interesujący się duchowością wiedzą o tym i unikają telewizji lub nie oglądają jej wcale. Wolą na przykład spędzać czas oglądając filmiki na kanałach, gdzie mówi się prawdę, na przykład o reptilianach, archontach, mind control i oczywiście ulubionych iluminatach. Tak więc w moim procesie słuchanie o nieszczęśliwych wypadkach w telewizji przeszkadza mi oraz moim zdaniem, jak będę słuchać ciągle o tym, jacy to iluminaci są wpływowi i co oni mi mogą zrobić, jest także nie przybliżające mnie do celu. Można być świadomym tła strachu, na przykład iluminatów, jednak zasilanie ciągłe ich oglądaniem filmików, jacy to oni nie są wpływowi, jest strzelaniem sobie w stopę. Tło będące strachem nie ogranicza się tylko do telewizji. Ono nas otacza. Aby pozytywnie zakończyć proces, muszę nauczyć się rozpoznawać strach i nie zasilać go. Jeśli idąc przez życie wysyłam i tworzę miłość, to miłość pojawia się na mojej drodze. Jeśli chcę złych ludzi skrzywdzić, na mojej drodze pojawią się ludzie, którzy także będą chcieli mnie skrzywdzić lub podejmą ze mną walkę. Strach to wie i wysyła swoich emisariuszy, aby rozsiewali cierpienie, kłamstwo i tym podobne, abym w końcu powiedział: nie no, tego im nie można wybaczyć, ja już się wami zajmę. Wtedy wmawiam sobie, że muszę walczyć z nimi, stając się katem, a wszechświat, wspierając mnie bezwarunkowo, dostarczy mi masę przeciwników. Mrok nie jest w stanie skrzywdzić światła, jednak za pomocą intryg może sprawić, że światło uwierzy, że musi walczyć z mrokiem, a wtedy światło nie jest już światłem. Światło, aby wygrać, musi po prostu być światłem. Przyroda pokazuje nam to każdego dnia. Ciemność nocy ustępuje światłu dnia. Ich środowisko to strach, nasze to miłość. Osobiście muszę być czujny, aby nie stać się z obrońcy, ofiary, katem, ponieważ wtedy krąg nienawiści nigdy się nie skończy. Musimy zachować czujność w podejmowaniu decyzji, abyśmy z miłości nie stali się strachem, z powodu pewnych podszeptów czy to umysłu, czy emisariuszy mroku. Oraz pamiętajmy, że każdy z nas ma do przepracowania swoją drogę i nie możemy prowadzić innych za rączkę. Jednocześnie pamiętajmy, że miłość działa kolektywnie. Pracujemy tutaj indywidualnie nad sobą, ale także kolektywnie.
Po prostu wybierajmy miłość w każdych okolicznościach, pomijając logiczne myślenie, ponieważ serce wie lepiej. Większość informatorów jest po prostu dezinformatorami. Czy świadomymi, czy nieświadomymi, to jest już zupełnie inna sprawa. Opowiadają, jacy to ci źli są potężni, budując ich legendę, nie rozumiejąc, czym jest prawdziwa siła i jakie są tutaj zasady. Jeśli chodzi o telewizję, myśl i kwestionuj. Jeśli chodzi o internet i informatorów, słuchaj i ciesz się, że ci o tym mówią. Ja nie twierdzę, że oni kłamią. Ja zwracam uwagę na to, czy aby na pewno te informacje w takiej formie są nam pomocne do tego, aby być prawdziwym sobą, czy powiększają tylko lęk przed nimi. Kiedy staniemy się bardziej sobą, będziemy potrafili kontrolować swój lęk. Moim zdaniem nasza planeta potrzebuje ludzi potrafiących myśleć samodzielnie. Strach także możemy wykorzystać na naszą korzyść. Strach, który odczuwamy jako emocję, jest sygnałem, że wierzymy w coś, co tak naprawdę nie ma z nami nic wspólnego. Pamiętajmy, strach jest przeciwieństwem nas. Przykład. Mam jutro rozpocząć nową pracę. Odczuwam strach przed jutrzejszym dniem. Co to będzie? Jak mi pójdzie? Zacząłem obserwować ten strach. Dlaczego boję się jutrzejszego dnia? Odpowiedź, bo czeka mnie jutro rozpoczęcie nowej pracy. I co w tym strasznego? To, że nie wiem, czy sobie poradzę. A dlaczego miałbym sobie nie poradzić? I wtedy strach się ulotnił. Zmieniłem swoje podejście do danej sytuacji ze strachu na miłość. Proszę spojrzeć na obrazek. Dziękuję działu graficznemu za świetną pracę. Ten obrazek przedstawia prawdę, którą ciężko zaakceptować umysłowi. Wielu ludzi uważa, że próbowało tego i to nie działa. Okej, przyjrzyjmy się temu. Jeśli ktoś pójdzie do nowej pracy uśmiechnięty po dobrej medytacji, będzie miły, sympatyczny, jednak jedyne co będzie robił w nowej pracy, to chodził i się uśmiechał z całkowitym przeświadczeniem, że wszystko będzie ok, a pod koniec pracy podziękują mu za współpracę, to czy to znaczy, że wszechświat nie dał mu tego, co wysyłał, czy może wręcz przeciwnie, dał mu w pełni to, co wysyłał? Pokażcie mi człowieka, który chciałby zatrudnić pracownika, który pierwszego dnia pracy zamiast przyswajać wiedzę, chodzi po zakładzie i się uśmiecha do wszystkich. Często oszukujemy sami siebie w tym, co naprawdę uważamy na dany temat, a nawet uważamy, że jeśli coś dotyczy nas, to nie, ale jak dotyczy to innych, to można.
Dziękuję za uwagę i życzę każdemu owocnej pracy z własnym strachem. Jednocześnie przypominam, gdybyśmy wiedzieli, jaką moc mają nasze myśli, nigdy nie pomyślelibyśmy o sobie w sposób negatywny. Pozdrawiam.